Dobra, witam wszystkich zgromadzonych. Właśnie to jest z klanem, znaleźliśmy, znaczy Damian znalazł bacę. Także będzie walony na sukę. Filcoki oczywiście dla mnie, Kuberator może tylko pomarzyć o nich. Także już zaraz czekamy na pewnego psa tak zwanego. Kurwa, jeszcze znowu mnie zlagowało, ja pierdolę, nie? Chyba nie ubiję z wami bacy, nie? No, wyjebało mi internet, widzowie, ogólnie, nie? Czaicie? <laughs> Wyjebało mi neta i chuj. Fail. Dobra, popiję, bo tylko tyle mi chyba pozostało, kurwa. Ale czekajcie na mnie, bo ja przyjdę, ej. Będziecie na film, a biada wy ubijecie to, kurwa, nie? Tylko spróbujecie to ubić, nie? Nie, poczekają, są pozytywne mordeczki ode mnie z klanu, bo u mnie są tylko same pozytywne mordeczki, także wasze zdrowie, mordeczki. No i co tu dużo pierdolić, nie? Teraz neta nie mam. Niby mam, ale kurwa nie mam. <laughs> Ja pierdolę, tak to jest mieć radiowy internet, widzowie, nie? Już tu nie będę reklamował, kurwa, żubra, nie? Dlatego też przysłoniłem. Żadnych, kurwa, pieniążków z tego nie ma. Z tej też reklamy. Ja pierdolę. Dobrze, Kuberator, kurwa, respi 10 godzin, nie? To zdążę na pewno, nie? No. A wy napiszcie w komentarzu, który macie poziom, bo ja tak naprawdę zostałem zbanowany przez Garmory. Napisałem na czacie ogólnym, że gracz będzie ruchany, napisałem takie coś. Będziesz ruchany, mordo! I za to też wyrwałem bana na tydzień czasu, także nie życzę tego nikomu. No ale no niestety. Zgrzeszyłem, na to wychodzi, nie? Bo Garmory nie blokuje bez powodu, ale ta blokada jest bardzo, ale to bardzo śmieszna. Lecz prawdziwa, no. Co zrobić, nie? No kurwa, patrzcie na to, nie? Ja pierdolę, widzowie. Jaki fail, nie? Zostawcie łapkę w dół, aby mnie wzmocnić moralnie, o. <laughs> Nie no, świruję ogólnie, kurwa. Patrzcie, co mój internet odpierdala, kurwa. Jest, kurwa, Heros, a ja, kurwa, nie mogę dojść. Już po raz trzeci odtwarzam tą samą muzykę. <laughs> No pierdolę. No kurwa, Kuberator to robi specjalnie. Ja się mogę założyć, Kuberator mnie dosuje. No ja pierdolę, czaicie to, widzowie? Ogólnie to jest mój zastępczy kanał na tym, na którym teraz jestem. Bo tutaj mam overlaya jeszcze i w ogóle liczniki itp.
Ty Wegeta.
Kurwa, w końcu jestem, nie? Elo psy.
Ty kurwa, kundlu.
Ja pierdolę, czaicie? Ja cały czas film nagrywam, na filmie będzie widać, jak ja walczę z moim internetem, kurwa, nie? No weź kuberator. Czekajcie, ja zaatakuję, okej? Mogę zaatakować?
Możesz.
Żebyś wie.
Ale nie na F.
No bij.
Dobra.
<laughs>
Kurwa, zlagowało mnie chyba znowu,
Poczekaj, poczekaj, ja tylko wyjebię coś z ekwipunku i ona lota.
Dobra, już?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, bo
Szać, szać walić od razu?
Na filmie chcecie kogoś pozdrowić?
Dawaj.
Z Pandory.
<laughs>
Pozdrawiam mamę.
Cały klan.
Dobra. Też cię pozdrawia. Dobra, sprawdźmy EQ. Zacznijmy od najsłabszego członka grupy. No ja pierdolę, to jest EQ, kurwa.
Kogo zaczął?
O, teraz Damiana sprawdźmy. No siła z botuwy działa, widzę.
<laughs> Kurwa.
Kto to mówi, kurwa? <laughs>
Co to mówi, ty?
Kurwa, dwa razy tura stracona.
Także widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fobosa, to dajcie znać w komentarzu, bo dawno odcinków nie było tak naprawdę, ale można to zmienić, nie? I zapraszam ogólnie wszystkich do klanu, razem gasimy wszystko. Graczy, którzy chcą coś tak naprawdę zrobić na tym świecie w topce. Bo temu jakiegoś Peniksa to słabo raczej, nie? Nic oprócz outfitu wam nie może tutaj zagwarantować. Z czego się śmiejecie? Są fakty.
No ta.
Także niech się zajmie robieniem questów, a my będziemy bili herosów. Wczoraj też biliśmy dwóch, ale... No właśnie, ale, nie? Ale chuja spadło.
To już trzeci heros w ciągu 2 dni.
No. Także zapraszamy do klanu. Rekrutacja jak na razie.
Z tego lega pewnie będzie.
Oby.
I też jest super naprawdę zasada w klanie. Kto znajdzie herosa, ten wybiera przedmiot. Także tym razem znowu jestem ja.
<laughs> Ej, lagi, kurwa, weźcie to szybciej bicie, bo zaraz, kurwa, mnie zlaguje i filców nie złapie.
Kubrator wszystkim internet wypierdoli i chuj.
<laughs> Moje filce, kurwa.
<laughs>
Ja się tak nie mówcie, bo zaraz tam tak zrobi i co, kurwa, będzie potem.
<laughs> No.
Lega! Kurwa, dobijaj to. Kurwa! Co by spadło, bo ja dałem enter, kurwa.
Lega spadła? Nie zwoje bacy, ja dałem enter i chuj, kurwa, czajcie? I kuberator mi wyjebał neta, skurwysyn jebany, <laughs> kurwa, co za pies pierdolony, nie? Patrzcie, widzowie. Tak to jest, jeden link od kuberatora i chuj, nie?
Żadnego.
I kurwa internetu nie macie na kurwa parę godzin, nie? <coughs> Także widzowie, to by było na tyle. Dziękuję za wgląd. No i zapraszam na kolejne odcineczki. Kolejne odcineczki z mojej postaci tak naprawdę, no co tu dużo pierdolić. Elo!